Cześć widzowie, mamy dzisiaj odcinek z gry blockstarplanet, a w dzisiejszym odcinku mamy odcinek z przecieków, ponieważ przecieków jest naprawdę mega dużo. Tak, wiem, że widzieliście przed chwilą logo Irlandii i może wam się wydawać to dziwne, ale w sumie nie, bo za tydzień to będziemy mieli już Irlandię oraz pokażę wam też dużo innych, lepszych moim zdaniem rzeczy jeszcze od tej Irlandii. Mogę wam w sumie zdradzić, że coś nowego pojawi się w plecaku. Tak, nie będziemy mieli trzech tutaj okienek, tylko cztery, więc dla mnie to jest mega, mega zmiana, bo ostatnią rzeczą dodaną to były chyba zwierzaki w 2018 albo, no chyba tak, no w sumie no to od ile? 5 lat w sumie zaraz chyba, nie było nic nowego w tym plecaku i w końcu coś nowego dostaniemy. Również widzowie, wkurzały was obecne VIPy? Mnie trochę tak i teraz się zmienią, no w sumie całkowicie. Pakiety? No w sumie również, więc okej widzowie, zapraszam do odcinka, bo powiem wam, że jest naprawdę, naprawdę nieźle. Dobra widzowie, lecimy. Jesteśmy username. Jak Ci się tu podoba? Szósty przystanek Trasy Światowej Cezara to cudowna Irlandia. Kraj ten znany jest również jako Szmaragdowa Wyspa z uwagi na mnóstwo zieleni, pofalowane wzgórza i lasy. Więc jak widzicie, szósty kraj w trasie światowej na BSP. Jest to Irlandia. Przewróżyłem to na początku stycznia mówiłem, że obstawiam na marzec Irlandię i proszę bardzo. Zobaczymy. Mówię teraz, obstawiam, że będzie w kwietniu Holandia. Zobaczymy, czy to też wywróżę. No ale dobrze, lecimy dalej. Jest tu bardzo dużo starych zamków, które zobaczysz też w Nexusie. Zajrzyj na przyjemny rynek, przejdź się po urwiskach i spróbuj odkryć wiele tajemnic. A jeśli masz ochotę na prawdziwe wyzwanie, ruszaj do świata VIP i wypróbuj spacer po klifach. Udanej zabawy! Więc jak widzicie, mamy tutaj opisane, co będzie w tym Nexusie, ale spokojnie. Zdjęcie Nexusa Wam pokażę, ale to trochę później. Przejdźmy teraz do następnych rzeczy. Lubicie tego bota, który jest w Nexusie? Wiecie, on się nazywa A wiesz, że jeżeli tak, już Wam czytam ciekawostki, które będzie mówił właśnie w Irlandii. 10% Irlandczyków ma rude włosy. Symbolem Irlandii jest harfa. Najdłuższa nazwa irlandzkiej miejscowości to... Nie wiem, no widzicie, Mususgalf, bo nie będę tego wymawiał, no. Dublin założyli Wikingowie. Irlandia ma około 30 tysięcy zamków. Mega dużo w sumie. Jakieś takie o, z takim, nie wiem jak się nazywa, no wiecie, no taki ten. No widzicie sami, no. <laughs> W irlandzkich nazwiskach oznacza potomek. Neandertalczycy sprowadzili owce na wyspę około 5000 lat przed naszą erą. Chipsy ziemniaczane wynaleziono w Irlandii. Irlandia 7 razy wygrała Eurowizję, więcej niż inne kraje. Szczątki świętego Walentego spoczywają w kościele w Dublinie. W Irlandii nie ma węży, nigdy ich tam nie było. W Irlandii jest święto, na które łapie się dzikiego kozła i robi z niego króla na 3 dni. Okej, tego nie wiedziałem. Halloween wywodzi się z Irlandii, tego też nie. W XIX wieku z Irlandii wyjechało tylu Irlandczyków, że więcej ich żyje poza granicami kraju niż w nim.
Okej, to jest w sumie ciekawe. I latem 2007 roku w Irlandii padało przez 40 dni z rzędu. Nie no, niezłe te BSP tak ciekawostki daje, im powiem. Dobra, lecimy dalej i ogólnie mówię, że możliwe, że to, co teraz pokazuję, jest nie po kolei, bo nie wiem, w jakiej kolejności będzie się to pojawiało, ale te moim zdaniem najgrubsze rzeczy zostawiam na sam koniec, więc okej, lecimy dalej. Pamiętasz Smoczą Twierdzę? Pomyślałam, że skoro w Irlandii jest aż tyle zamków, czas na powrót tego diamentowego pakietu. Znaczy no na odwrót, no nieważne. No i tutaj będzie ten malutki czarodziej, ten, który był za jedną monetę w 16 sezonie, jakiś słynny smoczy rumak saga, rozwiń smocze skrzydła, no i ten miecz. No w sumie teraz widzicie, co będzie w tym pakiecie, więc no całkiem, całkiem spoko. Dobra, lecimy dalej. Irlandia potrafi wzbudzić zachwyt. Zielone wzgórza, majestatyczne zamki, bogata historia i mitologia. A, i jeszcze muzyka. Dodałam 6 irlandzkich utworów do mojego sklepu muzycznego, dzięki czemu możesz odtworzyć tę wyjątkową atmosferę w swoich światach i domach. Który utwór podoba Ci się najbardziej? Niestety nie wiem, jakie one będą, bo po prostu ich jeszcze nie mam, ale no, myślę, że będą jakieś fajne. No i dalej mamy tutaj kolekcję nowych klocków. Wiem, że nie możesz się doczekać, uwielbiam te zarośnięte zamczyska i ruiny. Chcę Ci dać możliwość tworzenia takich obiektów, więc zaktualizowałam sklep z klockami. No całkiem spoko. I uwaga, dla mnie jedna z lepszych rzeczy w ogóle chyba w Irlandii. Nie do wiary, jesteśmy w Irlandii podczas Dnia Świętego Patryka. Obchodzą go wszystkie osoby irlandzkiego pochodzenia na całym świecie, a także ci, którzy lubią dobrze się bawić. Nieważne, taka piosenka mi się skojarzyła. My w Nexusie też ubieramy się na zielono i świętujemy. Uwaga, to jest dla mnie ciekawe, bo postaci chyba przebiorą się na zielono i poza tym znajdź zupełnie nowy tajemniczy kryształ, czyli będzie nowa tajemnica. Podczas poszukiwań kluczy pamiętaj, że wiara we własne szczęście przynosi szczęście. Skorzystaj z dwóch nowych szczęśliwych zielonych śladów. Tylko gracze VIP, więc o co chodzi, się zastanawiacie? Zaraz wszystko Wam powiem, ale naprawdę będzie ciekawie. Użyj dwóch nowych gadżetów i pomóż sprawić, by Nexus stał się bardziej zielony. Niech Twoje koniczyny zawsze będą czterolistne, a Twoje szczęście samoistne. Event Zielonego Patryka może być naprawdę fajny, ale lecimy dalej. Z tej okazji będzie kolejny nowy pakiet. Ale masz szczęście, z okazji Dnia Świętego Patryka stworzyłam pakiet diamentowy szczęśliwych zielonych przedmiotów rare. Przygarnij niebezpiecznego, ale i uroczego zielonego kosmitę księżycka. Nie wiem, co to jest za nazwa, ale to jest chyba... W sumie nie wiem, co to jest za zwierzak. To jest z... Mi się wydaje, że to może być ten z czwartego sezonu, ale on dopiero co był, więc dosiądź bardzo zielonego dinozaura, no to jest ten z 2019, ja go mam z pakietu 12 sezonu. Użyj również zielonej broni portalowej, nie wiem, czy co to jest, i ukryj tajemnicę za zieloną bramą. Tak, brama też jest zielona.
No i co? No będzie brama która jakieś w tworzeniu. No i widzowie, przypatrzcie się na to, dostępne tylko przy nowych rzeczach abonamentach, ponieważ niedługo się to zmieni. Zaraz Wam pokazuję. Dobra, lecimy dalej. Skoro Penny sprzedaje animowane oczy, to chcę wyjaśnić, wyświadczyć jej przysługę i pomóc z kolejnymi pomysłami na nowe oczy. No i potrzebuję Twojego wsparcia. Stwórz niesamowity obraz przedstawiający Twój najlepszy pomysł na parę oczu, parę nowych oczu. Wybiorę najlepsze zgłoszenia i wynagrodzę ich autorów abonamentem VIP. Zasady. Konkurs kończy się 20 marca. Obrazy muszą być nowe, wykonane na ten konkurs. No i jak widzicie widzowie, no po prostu będzie konkurs na nowe oczy. No i tutaj będzie 10 osób wygram VIP-a na miesiąc. No i w drugiej połowie marca będą wyniki. No i dobra, widzowie, przechodzimy chyba do tych lepszych już funkcji, czyli z radością ogłaszamy, że na prośbę graczy przywróciliśmy jeden tydzień VIP. Teraz możesz skorzystać z tej opcji, kiedy tylko chcesz, czyli tydzień na VIP wraca i uwaga, to nie tylko. Wprowadziliśmy też kilka zmian do obecnych abonamentów VIP, które nie są już cykliczne. Teraz możesz kupić jeden miesiąc, 3 miesiące lub jeden rok VIP za pomocą płatności jednorazowej. To z kolei oznacza, że możesz dokonywać tylu zakupów, ile tylko chcesz. Jeśli obecnie masz aktywny abonament, będzie on oczywiście kontynuowany, dopóki nie wygaśnie. Co więcej, zwiększyliśmy liczbę monet i diamentów, które otrzymujesz po wykupieniu niektórych opcji VIP. Nie podnieśliśmy za to cen. Jak dla mnie jest to mega fajne, ponieważ nie dość, że VIP na tydzień wraca i będziecie mogli kupić go po prostu zawsze, a nie tylko będziecie mieli jakąś ofertę, no to wprowadzili po prostu nie ma koniec abonamentów, tak? I będzie można po prostu kupić VIP-a normalnie, tak jak kiedyś, więc brawo BSP, powiem Wam, pierwszy raz od roku biję tej grze brawa, ponieważ w końcu zrobili coś, co chcieli gracze. Dobra, nie pierwszy raz, drugi raz, ponieważ w listopadzie dali skiny bez VIP, więc podwójne brawa, że oni w końcu słuchają się chociaż trochę graczy. To widzowie nie koniec ogólnie z pakietami i z VIP-ami, ponieważ jakaś kolejna zmiana i od razu mówię, nie do końca jeszcze wiem, o co z tym chodzi. Gdy będę wiedział coś więcej, od razu nagram Wam odcinek, więc uwaga! Hej username, od dziś będę sprzedawać pakiety, znajdziesz w nich przedmioty razem z kompletnymi Blockstars, domami i światami. Może się okazać, że niektóre rzeczy są dostępne wyłącznie w pakietach. Sklep z pakietami będzie regularnie aktualizowany, ale na pewno będę Cię o wszystkim informować. Chcesz kupić coś konkretnego? I widzowie, nie wiem, o co tu chodzi. Wszystkie przecieki mam klasycznie od Łukiego, więc dziękuję, bo jakby nie on, to naprawdę, on mi robi tyle kontentu i w ogóle, widzowie, zostawcie łapkę w górę i suba pod tym filmem, dlatego że jako jedyny nagrywam dla was te przecieki i was informuję o tym, co teraz będzie działo się na BSP. Więc będą jakieś pakiety, widzowie, i nie wiem, o co tu chodzi. Będą jakieś rzeczy dostępne wyłącznie w pakietach, nie wiem, nie rozumiem trochę tego. Zobaczymy. I będzie to chyba za monety i za diamenty, jakieś pakiety. Nie wiem, widzowie, zobaczymy, o co będzie z tym chodzić. W ogóle sorry, znowu mi fotel strzelił przed chwilą. Ale powiem wam, może to być naprawdę, naprawdę mega fajne. I okej, lecimy dalej.
Hej, niesamowici gracze VIP! Chcę, żeby moi VIP-owscy przyjaciele byli zadowoleni, więc mam coś, co Wam się spodoba. Ślady. Tak, wszyscy dostaniecie za darmo zestaw śladów, tylko dlatego, że jesteście VIP-ami. Ślady można włączać i wyłączać z poziomu plecaka. Działają one we wszystkich trybach gry, a w miarę awansowania na wyższe poziomy odblokowujecie ich więcej. Wybraliście już swoje ulubione. Tak, widzowie, pojawią się ślady, jak mówiłem w plecaku i właśnie będzie to funkcja śladów. No niestety na razie chyba tylko za VIP, tak przynajmniej jest napisane, albo może, że wszyscy za darmo dostaną, kto ma VIP-a, a może reszta będzie musiała po prostu je kupić, nie wiem, zobaczymy. Ale uwaga, śladów będzie naprawdę dużo. Będzie niebieski ślad, wybuchowy ślad, bąbelkowy, tęczowy, ślad kolorowych kryształów, ciemnofioletowy, ognisty, zielony, lodowy, ślad lawy, różowy, ślad różowej miłości, portalu, klasycznej tęczy, kosmicznych najeźdźców, delikatny, intensywnie niebieski, intensywnie zielony, intensywnie różowy, intensywnie tęczowy, intensywnie biały, intensywnie żółty, biały i żółty ślad. Mega, mega tego jest dużo i powiem Wam, to będzie naprawdę fajna aktualizacja. A i chyba widzę, pominąłem coś jeszcze z Irlandią, ale będą nowe zwierzaki, no macie teraz też je na ekranie. Z wiadomości to chyba wszystko, ale obiecałem Wam Nexus, więc już go pokazuję. Uwaga widzowie, tak prezentuje się Nexus. Mamy tutaj coś, nie wiem, ładny, ładny ten Nexus, powiem szczerze, naprawdę on mi się podoba. Mamy tutaj Dexa, flagi Irlandii i w ogóle. Tutaj mamy Fakta, Penny, Cezara, mamy znowu flagi Irlandii, no i powiem Wam, że ten Nexus naprawdę jest mega ładny. Tutaj mamy nową stellę oraz przedstawione jakieś domki. W ogóle są też nowe klocki, w sumie zaraz Wam je pokażę też. Tutaj mamy jakiś stragan, no nie wiem, ładny, ten Nexus naprawdę, naprawdę jest ładny. Jeżeli chodzi o świat VIP, to jeszcze nie wiem, ale pewnie niedługo też się pojawi, ale myślę, że nie będę już o tym przecieków nagrywał. Tam będzie jakiś hotel i w ogóle, no naprawdę mega ładny jest ten Nexus, nie? No nie wiem, co mogę więcej powiedzieć, podoba mi się i tyle, nie? No tutaj też mamy jakieś takie coś, jakieś, tu mamy tę półkę irlandzką, więc powiem Wam mega, mega, ale to mega fajne. Okej widzowie, z tego odcinka jest to już na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie i mam nadzieję, że moje przecieki Wam się spodobały. Jeszcze raz dziękuję Łukiemu za to, że mi je wysłał. Więc widzowie, no proszę Was, zostawcie suba chociaż na moim kanale po tym filmie i łapkę w górę, bo wbijamy 7000 subów. Może się uda do końca marca, więc co, widzimy się jutro o 14:00. No i do zobaczenia i cześć. I jeśli dajcie znać sobie w komentarzu, który z przecieków Wam się najbardziej podoba. No i do zobaczenia i pa pa.